Siemandero, z tej strony Darmusak i zapraszam na kolejny materiał z World of Tanks. Mam nadzieję, że pamiętacie o tym, żeby otwierać kalendarz adwentowy. Ja już tutaj okienka trzymam otwarte, nagrody zebrane. No oczywiście czekam na tą nagrodę chyba najbardziej oczekiwaną, czyli wielkie, duże pudło noworoczne. No ciekaw jestem, co tam z tego pudełka wypadnie. Wracając jednakże do dzisiejszego tematu, dzisiaj słuchajcie, biorę na tapetę niszczyciela nacji polskiej, ósemeczka, ósemeczka, czyli tak zwana kijanka. Rozegrałem fajną bitewkę na tym niszczycielu. No i właśnie tak sobie pomyślałem, że ponieważ tam dostałem, zapoczątkowałem coś związanego z graniem tym pojazdem, no to tą bitewkę wam pokażę, także zapraszam na odcinek. No dobrze, no i co my tu mamy, słuchajcie, jest to mapka linia Zygfryda, bitwa w trybie standardowym i losowanie na dziewiątki i ósemki. Dużym plusem w tym losowaniu było to, że nie było artylerii, no ale z kolei minusem, że były dziewiątki, więc no, trzeba było troszeczkę uważać. Dobra, słuchajcie, plan na bitwę był taki, żeby pojechać sobie w prawą stronę. Tu na początku się zastanawiałem tak, gdzie by tu się ulokować, ale stwierdziłem, że dobra, jadę na prawo za tym wutekiem i tam będę starał się na tej linii zero strzelać w coś, co się pojawi, ewentualnie tam linia dziewięć, może osiem po skosie, jak coś będzie, no to będę też tam posyłał swoje pociski. No i cóż, byłoby wszystko fajnie i pięknie, gdyby nie to, że oczywiście kijanka ma tą nową mechanikę, jeśli chodzi o niszczyciele polskie, czyli im dalej stoimy, tym mniejsze uszkodzenia zadajemy. No i to jest dosyć duży mankament tego niszczyciela tak naprawdę, bo no okazuje się, że, znaczy okazuje się, no zdecydowanie lepiej jest walczyć w krótszych dystansach na bliższe odległości, no bo wtedy zadajemy faktycznie potężne uszkodzenia. Natomiast jak stoimy daleko, snajpimy, to po pierwsze możemy nie trafić, a po drugie te uszkodzenia są naprawdę słabiutkie. Tutaj zobaczcie, że większość czołgów przeciwnika skoncentrowała się po lewej stronie, tak na środku właściwie mapki. Niewykrytego mamy Gonkiewicza, o teraz się pojawił, pozostaje nam niewykryty R H M. No i pomyślałem, i Wutek, i pomyślałem sobie, że skoro tak, że większość czołgów jest po tamtej stronie, no to tu nie ma co stać, tu trzeba po prostu jechać. Liczyłem na to, że ten niszczyciel, który tam za mną był, też się ruszy, ale on na razie czeka na rozwój sytuacji, patrzy, co się zadzieje. Ja tutaj no troszkę zaryzykowałem, nie ukrywam, bo tak pomyślałem, że No jeżeli nie zaryzykuję, to w tej bitwie nic nie zrobię. Obawiałem się troszeczkę tych dziewiątek, no bo one jednak bez problemu tutaj są w stanie mnie przebić. No ale mimo wszystko stwierdziłem, że dobra, jadę. No i teraz zobaczcie, że jeden z naszych czołgów wyświetlił właśnie tego W T K, więc ja sobie tutaj przymierzyłem, skupiłem do końca, żeby mieć pewność i proszę sześćset dwadzieścia osiem za pierwszym strzałem. Bardzo przyjemne losowanko. No ale to wynikało z tego, że właśnie podjechałem troszkę bliżej. No, ponieważ nic tutaj więcej, że tak powiem, się nie zadziało, no to mknę dalej do przodu. No i po drodze właśnie spotkałem tutaj koncepta. Za pięćset siedemdziesiąt cztery ładnie moim zdaniem weszło. E, nasz pojazd troszkę wybroniony, bo on tam widziałem, że trochę uciekał przed tym konceptem, a koncept podejrzewam, że się w ogóle tego nie spodziewał. No i co? Dwa strzały i tysiąc dwieście uszkodzeń już zadane. E, tutaj się zaświeciła mi lampka i tak byłem przygotowany na to, że dostanę pechę od W T K, ale zobaczcie, W T K miał generalnie mnie w nosie, celował zupełnie gdzie indziej. No więc skupiłem do samego końca, bezlitośnie przymierzyłem, no i czterysta osiemdziesiąt jeden uszkodzeń weszło. E, ktoś tam próbował do mnie strzelać, na szczęście nie trafił, no a ja tutaj już ustawiałem się na Gonkiewicza, podjeżdżałem sobie powolutku do góry, no i sobie myślę, dobra, jesteś mój. No i niestety Gonkiewicz zniknął, no i nie byłem w stanie go wyświecić. Teraz za mną podjeżdża mój sojusznik, który też tam się czaił daleko, daleko, no ale teraz zdecydował się na podjazd, więc jest nas tutaj na tej górce dwóch, więc już się nie obawiałem, że nagle coś mi tu wyskoczy i będzie Lipton. Ale mm, czekając właśnie pojawia się Gonkiewicz, proszę bardzo, pięćset dwadzieścia na dzień dobry przytulone i zobaczcie, już ponad dwa tysiące dwieście uszkodzeń, także ten czołg naprawdę fajnie oddaje w momencie, kiedy gra się na średnich bądź bliskich dystansach. Kolejny strzał pięćset siedemnaście. Niestety trzeba dosyć mocno uważać, ponieważ nie ma on super pancerza. Łatwo ten pojazd też objechać, więc może on stać się łatwym łupem, zwłaszcza jeśli w losowaniu mamy dziewiątki albo jakieś mobilne ósemeczki nawet, tak, siódemki, no to też one są w stanie tutaj nam zrobić jakąś krzywdę. W tej chwili moja drużyna już zdecydowanie wygrywa dziewięć do dwóch, bitwa taka jednostronna, mamy przewagę i w zniszczonych pojazdach, no i w hapsie mamy ponad siedem i pół tysiąca więcej. No ja tutaj próbuję jeszcze znaleźć jakiś przestrzał, żeby cokolwiek tutaj zdziałać, ale zobaczcie, tu pojawił się Gonkiewicz na podjeździe, więc już nie chciałem ryzykować. Delikatne wycofanie, E, tutaj liczyłem na to, że może ten T dziewięćdziesiąt dwa się pojawi, a jak nie, no to najwyżej wjadę właśnie tutaj na górkę i będę próbował jeszcze coś tu, e, ustrzelić. Nie wiedziałem do końca, gdzie jest Gonkiewicz, ale nagle on mi się tu pojawia, proszę bardzo, z prawej strony. Myślę, że polował na mnie. Chciał mi koniecznie oddać za ten strzał, który mu tam przyładowałem. No niestety mu się nie udało. Ja co prawda od Giesorka zebrałem, ale Gonkiewicza rozwaliłem. No i Giesor w tej chwili również został zniszczony. Bitwa wygrana. Zapraszam do garażu. Ok, jesteśmy z powrotem w garażu. No i tak przedstawia się wynik mojego starcia. Mamy tutaj drugą klasę, mamy ogień skuteczny, mamy brutala. I to, co mnie po tej bitwie najbardziej ucieszyło, no to właśnie odznaka biegłości, tak? Pierwsza, pierwszy poziom odznaki biegłości. To jest to, co mówiłem na początku, że coś ta bitwa zapoczątkowała. No i właśnie chodziło mi dokładnie o to. No najbardziej mnie to cieszy tak naprawdę. Jeśli chodzi o wynik na tle drużyny, zająłem pierwsze miejsce, ponad trzy tysiące, no prawie trzy tysiące czterysta tysiące, prawie trzy tysiące czterysta, dobra, zamotałem się. trzy tysiące trzysta dziewięćdziesiąt trzy punkty uszkodzeń zadane, dwa pojazdy zniszczone. Także ten wynik daje mi pierwsze miejsce. Na drugim miejscu Emil, bardzo dobry wynik, prawie że tutaj szliśmy łeb w łeb, delikatna różnica na moją korzyść, ale ten gracz rozegrał naprawdę super bitwę. Przypomnę, że losowanie było na dziewiątki, ósemki, także no naprawdę wyszło, wyszło moim zdaniem super. Jeśli chodzi o bitwę, trwała ona niecałe sześć minut, czyli taka bitwa, powiedziałbym, z tych bardziej ekspresowych. Co ciekawe, zobaczcie, oddałem sześć, sześć strzałów, wszystkie weszły i wszystkie przebiły. Jest to bardzo taka szczęśliwa sytuacja, bo no niestety zdarza się, że jednak gdzieś te pociski potrafią przemknąć nie do końca tam, gdzie by się chciało i przelecą gdzieś trochę bardziej z boku, nie trafią albo właśnie nie do końca przebiją. No i wtedy ta skuteczność oczywiście jest zdecydowanie niższa. Natomiast tutaj było szczęśliwie, że większość pojazdów miałem gdzieś od boku i no, były to akurat dosyć miękkie, zwłaszcza ten wódek stojący tam na, na górze, więc tu bez problemu wszystko się wbijało i wszystko na szczęście trafiło. Um, no tak, bitewka króciutka, zarobione niecałe dwadzieścia trzy tysiące. Tutaj doświadczenie też wpadło, na koncie premium byłoby trzydzieści osiem. Tak się przedstawia wynik tego mojego starcia. Co do samej, samego niszczyciela, to uważam, że jest to jeden z trudniejszych tak naprawdę w tej gałązce pojazdów, szczególnie w kontekście właśnie tej nowej mechaniki i pancerza tego, tego czołgu, tego niszczyciela. Tak jak wspominałem, im stoimy dalej, tym uszkodzeń zadajemy mniej. Im jesteśmy bliżej, tym oczywiście więcej. Natomiast prawda jest taka, że kiedy mamy losowanie na dziewiątki, zresztą nawet niektóre ósemki, jeżeli staniemy przodem, właśnie mówiąc o ósemkach, no to one są w stanie przebić tutaj naszą, nasz pancerz. Nie mówię o dolnej płycie, bo to wiadomo, że przebijają, ale tutaj w górną również są w stanie się wbić, natomiast dziewiątki też się bez problemu wbijają. Ratunkiem pewnego rodzaju jest podjechanie pod jakiś nasyp, kamienie, delikatne wzniesienie, tak żeby podbić trochę przód tego czołgu do góry. Wtedy tu nam się kąt też zmienia, on wtedy bardziej się staje taki wypłaszczony. No i wtedy jest większa szansa na rykoszety od ósemek. Ja myślę, że wtedy bez problemu tutaj większość tych ósemek jest w stanie się może nawet rykoszetować. Natomiast wiadomo, że no z dziewiątkami nie mamy za bardzo co tutaj szaleć. No i tutaj trzeba sobie skalkulować, czy stoimy z tyłu, snajpimy, licząc na to, że po pierwsze trafimy, a po drugie, no, że zadamy dwieście trzysta uszkodzeń, tak, bo to tak może mniej więcej wyglądać. Czy jednak ryzykujemy, podjeżdżamy na średni dystans bądź na blisko i wtedy zadamy tych uszkodzeń pięćset sześćset, no ale w zamian też możemy zebrać bułę. I to jak zbierzemy jedną, no to jeszcze pół biedy, bo kalkulacja może wyjść na plus, ale jeżeli na przykład wyjedziemy, a nie daj Boże strzeli do nas dwa czołgi, strzelą do nas dwa czołgi, no to ta kalkulacja już aż taka różowa nie jest. Dlatego mm, zalecam ostrożność daleko idącą w graniu tym pojazdem, wykorzystywaniu właśnie delikatnych wzniesień do tego, żeby tutaj ten przód pancerza bardziej pochylić, żeby ten kąt był bardziej korzystny i generalnie starać się grać w średnim dystansie. Ja myślę, że średni dystans to jest coś, co jest takim złotym środkiem i będą bitwy, gdzie naprawdę wyjdzie nam to fajnie. To, co możemy zrobić, to na pewno pod koniec bitwy, jeżeli będziemy mieli jeszcze wystarczająco H P i będziemy mogli zaryzykować, no to wtedy skracamy dystans, jesteśmy już w ogóle na blisko, na close, no i wtedy też próbujemy zadać jakieś uszkodzenia i wtedy one wychodzą bardzo, bardzo fajne. No dobra, czołg trudny, stanowi pewnego rodzaju wyzwanie, ale ci, co lubią wyzwania, mogą sobie popróbować, zwłaszcza jeśli idą do kolejnych poziomów, no to i tak muszą przez ten czołg przejść. Dobra, słuchajcie, taka to była bitewka. No ta odznaka biegłości mnie tutaj bardzo cieszy. Może będą kolejne, zobaczymy. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się i do następnego. Cześć.